13 września 1939 roku miałam pierwsze straszne przeżycie. Spalił się nasz dom. Ratowaliśmy go wprawdzie i o mały figiel nie zostałam w nim, próbując ocalić różne sprzęty. Ktoś, nie wiem nawet kto, bo byłam już nieprzytomna, wydostał mnie ze środka. Jakiś czas mieszkaliśmy potem w sąsiednim domu w suterenie. Nie mogliśmy szukać mieszkania nigdzie dalej, ponieważ musieliśmy mieć oko na ogród, w którym zostały ulokowane duże pieniądze. W kwiatach, inspektach i cebulkach. W grudniu 1939 roku przeprowadziliśmy się na ulicę Listopadową 3. Matki brat został na miejscu, a my mieliśmy teraz znowu własny dom i to z dość dużym ogrodem. Któregoś dnia brat mój Ryszard przyprowadził do domu pana Wolskiego, który czasem przynosił nam do czytania prasę podziemną. Po kilku miesiącach wystąpił z propozycją zorganizowania u nas punktu. Warunki były idealne. Samotny domek z ogródkiem, w którym mieszkała kobieta z dwojgiem dorastających dzieci, nie wzbudzał niczyich podejrzeń. Zaraz więc posadziliśmy wokół domu słoneczniki, między nimi pozostawiając polanki do rozdzielania prasy, czyszczenia broni i tym podobnych. Broń miała u nas specjalną kryjówkę. Zaciszna budka z numerem 00 posiadała jedną deskę ruchomą od strony śmietnika. W śmietniku tym była ukryta olbrzymia bańka po mleku, której otwór dotykał tej właśnie odsuwanej deski. W bańce przechowywaliśmy broń krótką i granaty oraz prasę, po którą konkretnego dnia nikt się nie zgłosił. Także w samym mieszkaniu nie było absolutnie żadnych obciążających materiałów. Przysięgę składaliśmy 6 stycznia 1940 roku. Nazwiskami nie operowaliśmy w ogóle. Pan Wolski miał pseudonim Sulima, a nasze pseudonimy zdaliśmy na los kalendarza, to znaczy wybierając pseudonim dla naszej matki, Sulima otworzył kalendarz i to imię, które widniało na kartce, miała odtąd nosić matka. Wypadło Julii. I pseudonim zatwierdziliśmy salwą śmiechu. Została Julią. Mnie przypadło imię Lina, a bratu Szczepan. Tego dnia odbyła się też przysięga i oblewanie w postaci wystawnego obiadu. Z czasem dowiedzieliśmy się, że Sulima jest poszukiwany przez władze okupacyjne i ukrywa się. Za jego głowę Niemcy dawali 100 000. U nas miał świetną kryjówkę.